Spokojną, otwartą na ludzi, taką bardzo przyjazną. Jestem najbardziej dumny z pocztówek z malarstwem, głównie z malarstwem prymitywistycznym, chociaż gdzieś tam się przebijają pamiątki z Sieradzem, które świadczą o tym, jak ten działał, jak on wyglądał w dawnych czasach, że, że po prostu on, on żył i w czasach zaborów, i jeszcze wcześniejszych. Po ośmiu latach, jak reaktywowaliśmy klub kolekcjonera, muszę powiedzieć, że młodzież bardziej szanuje stare dokumenty rodzinne, pamiątki. Już nie chce ich sprzedawać, wręcz przeciwnie, przychodzą do nas się pytać o cenie, o historię tych dokumentów. Czy to są oryginały, chwalą się, że, że dziadkowie, pradziadkowie gdzieś tam walczyli, gdzieś, gdzieś przebywali za granicą. To muszę powiedzieć, że ta nasza działalność jest, jest pomocna, bo, bo jakoś to utrzymuje wśród tych młodzieży tą, tą naszą historię. I budują tą tożsamość miasta i wtedy w tych małych takich historiach rodzinnych się okazuje, że one się wiążą z naprawdę doniosłymi rzeczami, które się działy w Polsce i, i my tutaj sieradzanie i, i nasi dziadkowie brali w nich udział i to bardzo głośny, bardzo taki donośny.
Oba miasta, zachowując to co najlepsze z historii i tradycji, inwestują w rozwój i zmiany. Sieradz wykorzystał położenie nad Wartą, żeby kusić mieszkańców i turystów nową miejską plażą. Kolejnym etapem otwierania nowych publicznych przestrzeni do wypoczynku i edukacji są prace prowadzone w parku Adama Mickiewicza.
Rodziny przyjeżdżają tutaj piknikować, przyjeżdżają z kocykami, nie ma tutaj zakazu rozkładania się, wypoczywają, dzieci biegają, odwiedzają plac zabaw, rodzice nieraz pokazują pomnik i mówią, czyj to jest pomnik, spacerują po tym parku. Oprócz takiego placu zabaw, gdzie dzieci mają bardzo wiele atrakcji, znajduje się park linowy. W ramach rewitalizacji uporządkowano część leśną, bo ta część parkowa ma geometrycznie wytyczone i jest taka bardzo uporządkowana, natomiast część leśna to jest już ta część bardziej ciemna, ta część, gdzie kiedyś no, raczej mieszkańcy Sieradza się nie zapuszczali na spacery, bo było tam mnóstwo komarów, było tam bardzo gęsto, były chaszcze i nieprzyjemnie było tam po prostu spacerować. Teraz wytyczono tam nowe alejki, przerzedzono, stare, spróchniałe drzewa zostały wycięte. Można tam spokojnie się wybrać, ale nadal mniejsza część, taka bardziej dzika. Mieszkańcy mogą odpoczywać i edukować swoje dzieci, uczyć ich nazw drzew. Można sobie obserwować piętra lasu.
Dzieci mogą zobaczyć sobie mrówkę rudnicę, ropuchę szarą, lisa pospolitego, żuka gnojowego, ale również mogą zobaczyć padalca zwyczajnego, no i bardzo niebezpieczną żmiję zygzakowatą, którą czasami można tutaj spotkać. To jest bardzo ważne, żeby dzieci potrafiły ją rozróżnić, żeby wiedziały, że nie należy się zbliżać, że nie należy robić hałasu, bo ona tylko spanikowana atakuje, normalnie nie powinna się zachowywać agresywnie.
Piotrków pisze nową historię najstarszej części miasta. Dzięki niej Podzamcze znów zacznie tętnić życiem. Wrócą tu handel i usługi, pojawią się nowe miejsca pracy i nowi mieszkańcy.
Duże środki będzie się i przeznaczało, już przeznacza na renowację tej starej, ale także na tym obszarze powstają już nowe obiekty. Przede wszystkim myślę tutaj o mediatece, która pewnie już za dwa lata w pobliżu tutaj stanie i nie będzie to tylko książnica, ale także placówka organizująca wystawy, konferencje, spotkania, dająca no, dużą, dużą ofertę wszystkim tym, którzy z kulturą, tą dużą i tą trochę mniejszą, chcieliby mieć po prostu kontakt. W tych budujących się kamienicach mamy nadzieję, że zamieszkają młodzi mieszkańcy Piotrkowa, którzy będą z tą częścią miasta się, będą jak gdyby taką siłą napędzającą rozwój starej substancji miasta Piotrkowa Trybunalskiego.
W Piotrkowie i w Sieradzu liczą się nowe miejsca pracy i nowe pomysły na własny biznes. Magdalena Ulas przy wsparciu unijnych dotacji i sieradzkiego mopsu podjęła odważną decyzję, by otworzyć własną firmę. Dziś z powodzeniem prowadzi modny fitness.
Wiedziałam, co chcę robić, wiedziałam, wiedziałam, że e, moje życie inaczej nie może wyglądać. Dlatego podjęłam taką decyzję. W moim przypadku było tak, że ja nie chciałam stworzyć takiego stacjonarnego klubu fitness. Chciałam zarażać fitnessem i też e, ludzi na wsi, którzy nie mają po prostu do tego dostępu, nie mają możliwości skorzystania e, z, z fitnessu. Dlatego e, moja działalność jest działalnością mobilną, jeżdżę po wioskach, e, prowadzę też działalność w przedszkolu, zajmuję się również e, tańcem z dziećmi. Skorzystałam z organizowanego u nas w Urzędzie Miasta projekcie Pracuj u siebie. To mój mały Active Life.
Kiedyś Piotrków nazywany był miastem parów. Najstarsza zachowana wzmianka o piotrkowskim piwie pochodzi z czasów Kazimierza Jagiellończyka. Wiadomo jednak, że piwo było tutaj warzone od założenia miasta. Dziś te tradycje kontynuują dwa browary rzemieślnicze. W piwnej rewolucji ostatnich lat w Polsce czynny udział wzięła firma Mini Bro. To tutaj zaczął powstawać sprzęt browarniczy dla małych browarów i indywidualnych producentów. Dziś firma z pomocą dotacji unijnej produkuje własny pasteryzator tunelowy. Założyła też własny browar.
Pomagaliśmy inwestorom z marzenia o swoim browarze. No a z czasem zrealizowaliśmy swoje marzenia i zaczęliśmy produkować urządzenia. Jako pierwsi w Polsce zaczęliśmy produkować warzelnie miedziane. To jest nasz wielki sukces. I tak pomalutku zmienialiśmy siedzibę i doszliśmy do dzisiejszych czasów i tutaj produkujemy już całe browary, zarówno restauracyjne, jak i rzemieślnicze. Wprowadzamy coraz nowe produkty.
W naszym przypadku jest to pasteryzator do, do, do pasteryzacji piwa tunelowy, który, na który też otrzymaliśmy środki, żebyśmy zwiększyli sobie park maszynowy i produkowali dany produkt. Pasteryzatory są ogólnie produkowane na świecie, czy też w Polsce, tylko że o dużych wydajnościach. Tak? Tak małych pasteryzatorach, pasteryzatorów u nas w Polsce nie ma producenta.
My montujemy te mini browary, więc my też mamy fajną bazę wypadową z Piotrkowa w różne Polski. Piotrków też sprzyja przedsiębiorcom. Też trzeba powiedzieć, że, że tutaj mamy gdzieś tam wsparcie i, i możemy się rozwijać.
Lokalizacja naszego, naszej firmy tutaj w Piotrkowie i dla mnie jako piotrkowianina, no jest to bardzo ważne dla rozwoju miasta i województwa naszego, zaistnienia gdzieś na świecie.
Jedną z większych fabryk w Sieradzu jest zakład grupy Tubądzin. Działa w Sieradzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. To przykład przemysłu cztery zero, w którym ogromną rolę odgrywa pełna automatyzacja produkcji. Firma jest pionierem w produkcji dużych płyt gresowych przy zastosowaniu innowacyjnych i ekologicznych technologii.
Zaczęliśmy produkować tu płytki tak wyjątkowe, jest, jeżeli chodzi o rozmiary, bo to metr dwadzieścia na dwa czterdzieści. No a poza tym mamy takie technologie, które w Polsce Również nie istnieją. Myślę, że za nami pójdą inni. Chcemy nie tylko emanować tym pięknem we wnętrzach, ale również na zewnątrz. Chcemy zmieniać oblicze miast, ponieważ technologie, które tutaj posiadamy, mogą powodować, że na tych wielkich drapaczach chmur możemy rysować wszystko. To nie tylko kamień, jak do tej pory było, ale również postacie, również kolory. To, co sobie wymyśli architekt. Staramy się nawet stworzyć szkołę wspólnie z specjalną strefą ekonomiczną, wspólnie z Politechniką. Chcemy szkolić mechatroników, chcemy szkolić informatyków, mechaników tych najwyższej klasy, po to, żeby mieli możliwość i zapewnione miejsca pracy, a my jednocześnie doskonałych fachowców, doskonałych pracowników, którzy umożliwią nam znowu zrobienie jakiegoś dużego kroku.
W średnich miastach, gdzie wciąż trudno o kapitał, kołem zamachowym rozwoju i impulsem zmian mogą okazać się unijne fundusze dedykowane właśnie dla takich ośrodków.
Dobrze jest wiedzieć, skąd się jest, dobrze jest wiedzieć, kim się jest.
Widzimy ostatnimi czasy, że młodzież wraca, że, że jednak tutaj jakoś ta infrastruktura Sieradza się rozwija i, i nowe fabryki powstają. Bo nawet moja córka wróciła z większego miasta.